Tonex, oprogramowanie Viavery 1.6.15. Chcę tutaj właśnie podłączyć do Tonexa pedał ekspresji. Oczywiście są problemy. Nie wiem, jak tam u Was, ale u mnie nie działa głośność. Głośność ta ogólna, która powinna pracować tutaj na volume. Nie mogę tego skonfigurować mimo wszystkich zabiegów, takich jak na początek kalibracja, którą robimy w globalu. Oczywiście o, mamy tutaj pedał ekspresji, typ. Tu mam wszystko dobrze nastawione. Res. I robimy kalibrację do góry. Podnosimy do góry. Teraz naciskamy sobie tutaj tip. Opuszczamy do dołu. Ciach. No, kalibracja wykonana. I teraz chciałbym to przypisać powiedzmy do presetu. Wchodzimy sobie w preset. I spróbujemy to przypisać. Proszę bardzo, tu volume skręcamy na 0, B volume skręcamy na 10, sejwujemy. No i teraz powinno to działać. Naciskam pedałem, a tutaj się nic nie zmienia. Oczywiście potencjometrem, jeżeli to robimy, to działa. Ale pedałem ekspresji niestety nie działa. Dajcie znać, czy u Was na tym oprogramowaniu pedał ekspresji z głośnością działa.